Wszystko dobrze? Ma opinia jest marna, bo przez pryzmat widzę świat w dużych rozmiarach. Krok za krokiem, tak hulam.
Nie pokażę składu.
Oni źle mnie widzą, bo mam
Dobrze, no to jak zaczęliśmy nagrywać, to był 6 grudnia dokładnie, 2006 rok. Pierwszy tekst na ławce. Deszcz, razem z Bartkiem napisaliśmy po prostu diss, tam nieważne co to było, ważne, że kawałek, który kiedyś nagraliśmy, po prostu do wyrzucenia od razu do śmieci.
Wszystko dobrze? Ma opinia jest marna, bo przez pryzmat widzę świat w dużych rozmiarach. Krok za krokiem.
Początkowo nagrywaliśmy jako TRN Skład. Nazwa wzięła się z miasta, z którego pochodzimy. Początkowo było nas tylko dwóch, ale z czasem doszedł kolejny z ziomków. Czas czekamy na jakiegoś producenta, który by się przyczynił do jakiejś tam pomocy, bo wydaje mi się, że z roku na rok będziemy coraz lepsi. Aktualnie nagrywamy już ponad rok czasu, także widać jakiś tam progres, jakiś postęp. Aktualnie przeszliśmy przez trzy nazwy. TRN Skład, Trio MC, aktualnie jako DZT, czyli Dźwięk z Torunia. Mieliśmy także różne wpadki, na przykład zespół się rozpadał, po czym znowu powracał, także kawałek Powrót nawiązywał do ponownego zaczęcia nagrywania w trójkę.
Cześć.
Dobra, już skończę.
Dzięki.
Fotografie, które przeglądam, piszę to myśląc o tamtych ludziach, o tamtych czasach, gdzie nie liczyło się nic, tylko ty osoby.
Zabraliśmy się kiedyś za tworzenie płyty, mieliśmy już nagrane 9, tylko tam 10 kawałków, które po prostu nie wypaliło, bo nagrywaliśmy to w dwójkę, więc jakoś tak nie wyszło do końca. Była prawie skończona, ale po prostu przerwaliśmy pracę. Teraz planujemy ogólnie zacząć pracę nad płytą w trzech, może uda nam się nagrać w końcu pierwszy nielegal, który puścimy w internet. Może
Mamy w ogóle dobrą opcję, bo możemy zacząć nagrywanie w studiu.
ktoś to po prostu doceni, że robimy to, że się staramy, tam z kawałka na kawałek jesteśmy coraz lepsi.
Ogólnie prace nad płytką nie wypaliły tylko w tym sensie, że nie mieliśmy miejsca na nagrywki, każdy musiał nagrywać u siebie. Były też plany, aby budować jakieś studio, ale nie było finansów, także...
No tak jak mówię, teraz mamy szansę na studio i może w końcu coś wypali.
No może dlatego właśnie, jeżeli będziemy mogli nagrywać w trzech, nie każdy osobnie w domu, to może wyjdzie ta płyta, może w końcu zmobilizujemy się do tego, by nagrać te kilka dobrych kawałków, może nawet nie dużo, ale co najmniej, nie wiem, może nawet wydamy EP, na którym będzie z 8 kawałków, ale będą naprawdę dobre i naprawdę warte przesłuchania.
I która będzie miała już jakąś konkretniejszą jakość.
No, przy tej jakości też jest trochę trudno coś dobrego nagrać.
No wiadomo, pierwsza płyta musi być najlepsza, nie?
Żule.
Na przekór błędom mam gorsze dni,
Bo poprzednim to już tylko kwestia czasu.
Tak, ogólnie.
nie mogę nic nawinąć. Kolejne łzy, a wieczory przepłakane, bo moje sny się domagają o nagranie. Ja i ty, wolniej mija sekunda, jakby życia wir ukradł nam wskazówki. Ej, zegar tyka, czas się nie zatrzyma dla nas. Kolejny raz, kolejna doba przepłakana. To nie gra, życie w pełnym biegu. Przekonałem się, że tutaj nie ma reguł. Nieubłaganie mija czas i kradnie nam marzenia, ale szukam natchnienia, ja chcę chwili ukojenia, bo ty i ja to jak niebo i piekło, tylko że to drugie zasłoniło nam piękno.